Czołem, czołem, moi drodzy!
Siemanko, tak się składa, że odkrywamy podkoszalińskie atrakcje, które są obok nas i mamy przy okazji terapię borowinową. Nie wiem, czy wiecie, za to się płaci ogromne pieniądze, a tutaj proszę zapłacić za wejście, ale nie tak wiele i możecie cieszyć się po prostu borowinami, które są tutaj. I teraz Sarmata pokazujący, jak się włazi do borowin.
Nie wiem, czy będzie widać, ale kolor wody jest taki bardzo brudnawy. To błotko jak się wyjmie, no to jeszcze jest bardziej piaskowe, ale jak się wyjmie, to widać, wejdzie głębiej, widać, że jest taki piach, taki leczniczy piach borowina. Jezioro Czarne pod Koszalinem. Niektórzy wiedzą, najstarsi górale wiedzą, jak tutaj dotrzeć i my tutaj też nie po raz pierwszy się pojawiamy. Tak więc nie wszyscy na zagranicznych wojażach, greckich wyspach, my tutaj pod Koszalinem.
No niektórzy tutejszą borowiną się raczą, a nie, prawda, jakimiś rarytasami, ale też jest super, nie? W sensie można wypaść w weekend czy coś, czy na jeden dzień i
Tak, no i w sumie... Tak, i cieplutko, bo to małe jeziorko otoczone tutaj laskiem, więc pięknie jest i przygotowane do zabawy.